Siemanko. Korzystam znowu z pięknej pogody. Dzisiaj wybrałem się na biwak. Zaraz sobie będę przyrządzał właśnie śniadanie. W sumie to późny obiad, bo jest godzina 14:30. Długo mi zajęło, zanim znalazłem odpowiednie miejsce do biwakowania. Takie coś już się pali. Reszt obierki też palimy. Hej, mamo! Właśnie odkryłem bardzo fajne miejsce, obok którego przejeżdżałem już dziesiątki razy, ale nigdy nie przyszło mi do głowy, żeby wejść na te groble pomiędzy stawami, które kiedyś mogły być może nawet stawami rybnymi. Z tym, że kiedyś mam na myśli dziesiątki lat temu. Dużo bobrów żyje w tym miejscu. Wszystkie drzewa są ponadgryzane. Setki drzew po prostu pościnanych. O, tutaj mamy przykład bobrzej roboty. Jestem właśnie na terenie prehistorycznej kopalni krzemienia.
No i oto przepiękny, opuszczony pałacyk za mną, dworek. Jest to, cały ten las wkoło to jest park dworski. Wchodzę do środka, zobaczyć jak to wygląda. Rower sobie postawię tutaj. Schody podparte, nie powinny się zawalić. O kurwa. Porządny dom to był kiedyś. Tu zburzony piec. Spróbuję wnieść tu rower i bardziej go obejrzeć. Tutaj stare wersalki. Widzę, że tutaj popijają sobie ludzie. Przychodzą. <clears throat> Jakieś obrazki. Zobaczcie. Święty Karol Boromeusz, módl się za nami. Kredens, nawet prezerwatywy tu są. Czyli ktoś sobie zrobił tu melinę. Jakieś stare meble, karty do gry. Tutaj piec kaflowy z tej strony wystawał. Połamane podłogi.
Tutaj jest zejście do piwnicy było. A ja idę. Ej! Ej! Czy jakiś spiżarnia jakaś? Jaki żyrandol. Tam widzę jeszcze jakieś słoiki leżą nawet. Tak, to jakaś spiżarnia. Opakowania po jajkach. Jajka jeszcze nawet leżą, jakieś skorupy z jajek w kartonach. Tu się wychodzi z powrotem na zewnątrz. Tutaj jest zejście do piwnicy. Jest czarno jak w dupie. Ej! I schody, tylko że wyjęte są szczeble. Niestety tam nie wejdę, bo wyciągane są szczeble wszystkie. Ale chcę tam zajrzeć. Zobaczcie. No poddasze. I pełno jakichś rupieci. Ale nie sięgnę z tego względu, że ta drabina, te schody, na których stoję, wiszą na spróchniałym całkowicie suficie, który chyba by się zawalił, jak tam wejdę. Dobra, jeszcze jeden stopień do góry. No i nic ciekawego tam nie ma. Ale naprawdę kraty w oknach. Zastanawia mnie, co w takim domu robi sklepowa, dawna sklepowa lodówka taka na wędliny, no nie? Zobaczcie. <laughs> Także po co ktoś tu w ogóle wniósł? A może tu była trzymana? No nie dowiemy się. Ładne te okna z tyłu, z fajnym takim witrażykiem. Dobra, spadam, bo jest godzina późna. A ja mam 25 km do domu jeszcze. Także kawał drogi. Jak ja tu wlazłem z tym rowerem? Jak to zwykle bywa, łatwiej wejść niż wyjść. Halo! Ej! Ej! Takie schody mamy.
Yo! I tu jeszcze jest piwnica. Taka, buty, półki, haki, kurde, aż wejdę. Ha! Taka piwnica, aha. Worki z cementem, bardzo starym. Tu jest piec, czyli to była kotłownia. To była kotłownia w takim razie, bo tutaj jest piec. Czyli to naprawdę porządny dom to był. I tutaj kolejne wyjście, czyli tak naprawdę są dwa wejścia z domu do piwnicy i dwa wejścia z dworu do piwnicy. Mega. Bardzo mi się podoba. I tutaj jeszcze coś było, ale jest zburzone. I tam jeszcze wychodek jest z tyłu. Że fajnie, fajnie, że zauważyłem ten dom i że do niego wszedłem, bo lubię takie opuszczone miejsca. Tu jest nawet opuszczona droga. Ahmed! Także cisnę dalej. Tu jest kolejny opuszczony budynek, który jest na całkowicie zalanym terenie. Nie da się do niego wejść, bo nie zrobię 3-metrowego skoku. A właśnie tyle ma szerokość bagniska, na którym on stoi. Tutaj, ten dom.